Witam Państwa w kolejnej rozmowie dnia. Dzisiejszymi gośćmi jest Michał Rogalewicz i Dawid Pikul z poznańskiego klubu Scrabble Blubry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle są Scrabble. No właśnie, czym są?
Scrabble to jest gra słowna, która polega na układaniu wyrazów z dostępnych w takim woreczku liter. Liter jest 100, układamy wyrazy, staramy się, żeby te wyrazy były jak najbardziej punktowane. Każdej literze odpowiada pewna wartość punktowa i ona jest związana z częstotliwością występowania liter w języku polskim. Staramy się ułożyć, tak jak Państwo tutaj widzą na planszy, <clears throat> staramy się ułożyć z jednej strony jak najdłuższy wyraz, bo siedmioliterowe wyrazy są najbardziej punktowane, ale z drugiej strony jak najbardziej punktowany, czyli po prostu przechodzący przez dostępne na planszy premie słowne i literowe. Tak naprawdę im bardziej punktowany wyraz, tym lepiej dla nas, ale oczywiście musimy też tutaj postrzegać tę grę jako grę taktyczną i strategiczną, czyli staramy się ułożyć wyraz, który tak naprawdę też nie pozwala przeciwnikowi zdobyć dużej liczby punktów.
Scrabble mogą być grą rodzinną, możemy grać w domu, możemy grać w parku, ale może też to być gra turniejowa. I czy zasady tej gry różnią się jakoś na turnieju, a chociażby między domownikami?
Zasady same w sobie są dokładnie takie same. Jedynie jedną różnicą może być ograniczenie czasowe na turnieju, ponieważ każdy gracz ma 20 minut na swoje ruchy, a wiadomo, jak się gra towarzysko, to najczęściej gramy bez zegara, na luzie, także to może być ta jedna i główna różnica. Ale cała reszta jest taka sama.
A jak w ogóle zaczęła się historia ze Scrablami? Czy przez przypadek, czy jakieś może były historie rodzinne związane z tą grą?
No w moim przypadku akurat rodzinne nie. Człowiek szuka rozrywki i stara się, żeby ta rozrywka była też taka <clears throat> rozrywką, która rozwija umysłowo. Scrabble, no to jest gra, nie ma co ukrywać, z jednej strony liczymy, z drugiej strony poznajemy nowe słowa, wzbogacamy swoje słownictwo. No i po prostu natknąłem się gdzieś na wersję internetową tej gry. Na jednym z portali internetowych była dostępna wersja, która troszeczkę różni się od takich tradycyjnych Scrabble. No i grając stopniowo, poszerzając to słownictwo, polepszając się w tę grę, no, zapragnąłem gdzieś tam zmierzyć się naprawdę z lepszymi graczami, z czołówką.
No to jest możliwe właśnie dzięki turniejom organizowanym przez Polską Federację Scrabble, która organizuje praktycznie, jeżeli ktoś by się uparł, to co tydzień, 2 tygodnie może pojechać gdzieś w całym kraju jest rozsianych mnóstwo klubów, które organizują, tak jak my w tym roku, które organizują takie ogólnopolskie turnieje, tam można pojechać, zmierzyć się z najlepszymi. No i myślę, że ta chęć rywalizacji z jednej strony, z drugiej strony poznania nowych ludzi i też bogacenia tego słownictwa, polepszania się w tę grę spowodowała właśnie to, że zacząłem grać i właściwie to już jest chyba z 16 lat i jeszcze się ta gra nie nudzi. Każda partia jest inna.
Mhm. A u pana jak było?
Ja grałem w Scrabble właściwie od samego dzieciństwa, ponieważ wtedy jeszcze nie było zbyt dużo gier do wyboru, raczej to były gry typu Chińczyk, Monopoly, właśnie Scrabble ewentualnie, także wybór był dość ograniczony i te Scrabble dosyć często się pojawiały na jakichś imprezach rodzinnych, a jakoś też około 16 lat temu znalazłem Scrabble poprzez, że można zagrać poprzez internet. No i jak zacząłem grać, to mnie mocno wciągnęło. No tak jak kolega wspomniał, ta gra łączy znajomość słownictwa z podejściem takim matematycznym, liczeniem szans, premii, punktów. Także akurat te dwie rzeczy, które mnie interesują, przez co ta gra tak mi się spodobała. No i po tych 16 latach nadal gram, także jak widać nie było chwilowe zainteresowanie, tylko potrafi przyciągnąć na dłużej. I to też nie jestem jedyny pewnie.
Mhm. A Scrabble to gra dla konkretnej grupy ludzi, czy każdy może tak naprawdę dać sobie radę w tej grze?
No to chyba wydaje mi się, że tutaj akurat każdy może zacząć grać, bo to jest kwestia układania 2, 3, 4, 5-literowych wyrazów, które każdy z nas gdzieś tam zna, których używa w codziennym języku. Oczywiście na wyższym poziomie, no to już jeżeli ktoś chce się doskonalić tę grę, to wtedy no, coraz dziwniejsze, trudniejsze wyrazy poznaje, takie jak chyś, chyś. To są naprawdę jedne z podstawowych wyrazów, które człowiek tutaj gdzieś układa na planszy. No i no, tak naprawdę to, że premie, czyli siedmioliterowe wyrazy są tutaj najbardziej punktowane, no to powoduje, że tak naprawdę te 3-4-literowe wyrazy nie starczają. Ale tak naprawdę każdy może grać, bo to jest gra, która naprawdę jest emocjonująca. Można sobie w kręgu rodzinnym siąść, pograć, jeżeli nie mamy co robić, jest jakiś deszczowy dzień, ale też tutaj możemy wyjść. Są wersje podróżnicze, można sobie wziąć takie Scrabble Travel, jeżeli gdzieś lecimy samolotem, praktycznie wszędzie można grać w Scrabble już teraz, bo Generalnie firma Mattel, która jest tutaj, która jest firmą posiadającą ten znak towarowy Scrabble, już praktycznie stworzyła tyle różnych rodzajów i odmian tej gry, że można praktycznie wszędzie grać.
Mhm. Jesteście panowie w poznańskim klubie Scrabble Blubry. Czy poznaniacy są chętni, aby zmierzyć się właśnie w tej grze? Jest dużo chętnych?
No właśnie Poznań raczej był takim miastem, który miał duże problemy ze znalezieniem chętnych, ponieważ pewnie towarzysko w Scrabble czy w odmiany Scrabble gra kilkadziesiąt tysięcy, jeżeli nie więcej osób w Polsce, a także przyjść i zagrać raz w tygodniu w pubie czy w jakimś innym miejscu, to niestety tych chętnych zawsze było ciężko zebrać. Na spotkaniach u nas najczęściej pojawia się około 6, 8, 10 osób. Łącznie było około 30, także nie są to ogromne liczby, no ale przynajmniej te osoby, które chodzą, to chodzą dosyć regularnie, także nie mam raczej problemów ze zorganizowaniem.
Usłyszałem taką informację, że kluby Scrabble często niestety po roku działalności znikają. Wy już chyba 3 lata istniejecie, to znaczy, że zainteresowanie jednak chyba jest.
To może odpowiem, bo sam tworzyłem klub chyba najwcześniejszy w Poznaniu już prawie 10 lat temu. I rzeczywiście tak to wyglądało, że po stworzeniu klubu przetrwał on parę miesięcy, potem chęci opadły i przestaliśmy się spotykać. Drugi raz próbowaliśmy reaktywować klub, to przyszło na spotkanie organizacyjne 20 parę osób, czyli bardzo dużo, ale znowu po paru miesiącach praktycznie nikogo nie było chętnego, czyli znowu to padło i dopiero za trzecim razem nasze dwie koleżanki zorganizowały, po raz trzeci próbowały uruchomić klub i tym razem się udało lepiej niż poprzednie dwa razy, bo już się spotykamy prawie 3 lata, także za trzecim razem się udało już na stałe uruchomić.
Już za kilka dni piąte Mistrzostwa Poznania w Scrabble. No właśnie, powiedzmy troszeczkę o tegorocznym wydarzeniu, bo powróciło chyba po paru ładnych latach do Poznania.
Tak, tak naprawdę pierwszy turniej w Poznaniu, taki właśnie pod egidą Polskiej Federacji Scrabble, powstał z inicjatywy państwa Roszaków. To było w 1997 roku. Od tego czasu do 2005 odbyły się jeszcze 3 turnieje. No i tak naprawdę w tym 2005 roku to jakby zamarło. No i postanowiliśmy tutaj w miarę tego, jak klub nasz się rozwija, jeździmy na coraz więcej turniejów, no postanowiliśmy zmierzyć się z tym wyzwaniem, czyli zaprosić tych scrablistów najlepszych naprawdę, ale też tych, którzy chcieliby pograć z Poznania, z okolic, z Wielkopolski. No chcieliśmy po prostu ich zaprosić do siebie. No i dlatego po tych 11 latach turniej wraca na scrablową mapę Polski. Turniej jest dwudniowy, składa się z 12 rund, 7 rund w sobotę, 5 rund w niedzielę.
Musimy powiedzieć, że zainteresowanie jest ogromne, bo tak średnio na turnieje Scrabble przyjeżdża gdzieś koło 40, 50, 60 osób, to jest już naprawdę dużo, a na nasz turniej zapisało się już ponad 100 osób, więc będzie to praktycznie największe wydarzenie tego roku, jeżeli chodzi o Scrabble. No i musimy powiedzieć, że
A w większości, jak widzicie po zapisach, to w większości są osoby z Poznania, okolic Poznania, czy z całej Polski?
nie, to z całej Polski, naprawdę. Zresztą można powiedzieć, że zapisują się do nas i osoby, które dopiero pierwszy raz przyjadą na turniej. Jest około 10 debiutantów, ale też przyjeżdżają ludzie, którzy już mają ugruntowaną pozycję w świecie Scrabble. Pierwsze 6 osób w rankingu Polskiej Federacji Scrabble przyjeżdża na przykład na nasz turniej. No to co też świadczy o tym, że tak powiem, ludzie nam zaufali, że to będzie naprawdę dobry turniej.
A sam turniej gdzie się odbędzie?
Turniej odbywa się w Centrum Wykładowym Politechniki Poznańskiej przy ulicy Piotrowo. Jestem szczególnie wdzięczny władzom Politechniki Poznańskiej za to, że umożliwiły nam zagranie turnieju właśnie tam. Generalnie to jest istotne, żeby wiedzieć, że takie turnieje to naprawdę są turniejami, które organizują gdzieś tam pasjonaci tej gry. One nie mają przynosić zysku, a wynajem sali to jest jeden z największych kosztów, które ponoszą organizatorzy, dlatego ten koszt jest tutaj zerowy.
Czy listy, rejestracja już na turniej jest zamknięta, czy jeszcze jest możliwość zapisać się i przyjść?
Można się jeszcze zapisać, albo można przyjść w ostatniej chwili, decydując się tuż przed turniejem. Turniej się zacznie w sobotę o godzinie 11. To w zasadzie do tej 11 czy do za 15 można się pojawić na miejscu gry i zapisać się u sędziego do turnieju. Debiutanci grają za darmo, także też nie ma problemu, jeżeli chodzi że ma to być wydatek zbyt duży.
Wcześniej już odpowiedzieliśmy poniekąd na te pytania, ale dlaczego warto zainteresować się Scrablami?
Sądzę, że warto zainteresować się praktycznie każdą rozrywką umysłową, znaleźć jakąś grę lub zajęcie, które nam najbardziej odpowiada, przy którym lubimy spędzać czas, ponieważ warto ćwiczyć swój umysł czymkolwiek i Scrabble są jednym z lepszych wyborów, ponieważ, tak już właśnie wcześniej wspomnieliśmy, łączy elementy języka polskiego i poszerzania zasobu słownictwa z elementami matematycznymi, troszeczkę czasami może elementy psychologii, także jest to dość wszechstronna gra, jako jedna z możliwych form spędzania czasu do wyboru dla osób, którym się akurat spodoba. I
A jeszcze a propos waszego klubu, mniej więcej w jakim przedziale wiekowym przychodzą osoby? To są raczej osoby młodsze, nie wiem, studenci, wiek osób po studiach, absolwenci? Jak to wygląda?
Znaczy, przekrój wieku jest taki, że większość zdecydowana no to są jednak ludzie młodzi. No, nie ukrywajmy, no, po prostu chce im się przechodzić, chce im się rozwijać, chce im się spotykać z ludźmi.
Bo przepraszam, że przeszkodzę, bo jak mówi się ogólnie gra w dzisiejszych czasach, to strasznie zły jest odbiór tego, a jednak to jest gra naprawdę rozwijająca, poszerzająca horyzonty i dlatego ciekawi mnie, czy są właśnie osoby młode, osoby starsze.
Powiedziałbym, że zdecydowana większość to jednak ludzie młodzi, ale przychodzą do nas czasami też osoby starsze, które chciałyby pograć, osoby, które przychodzą pierwszy raz, osoby, które gdzieś przyjeżdżają czasem z innych miast i są zaprzyjaźnione z naszym klubem, więc wiedzą, że taki klub istnieje, że kiedy się spotykamy. Może od razu przy okazji powiem, że spotykamy się w pubie Stacja Cafe przy ulicy Woźnej 1, praktycznie w każdy wtorek. I zapraszamy wszystkich chętnych. To jest, spotkania odbywają się od godziny 18:30. No i tak naprawdę harmonogram spotkań można też znaleźć na naszym fanpage'u na Facebooku. Ktoś pisze Poznański Klub Scrabble Blubry, to powinien znaleźć wszystkie dostępne informacje.
Jeżeli postawiliście już Państwo pierwsze kroki w Scrabble, a może jeszcze nie zaczęliście swojej przygody z tą grą, to serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w zajęciach, które proponuje dla Państwa Poznański Klub Scrabble Blubry. A jeżeli czujecie się na siłach, aby wziąć udział w odmianie turniejowej, to już zapraszamy do Centrum Wykładowego Politechniki Poznańskiej w najbliższy weekend. A ja przypomnę, że gośćmi dzisiaj byli Michał Rogalewicz i Dawid Pikul z Poznańskiego Klubu Scrabble Blubry. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.